Niezbędnik rzeźnika, najważniejszy sprzęt oraz akcesoria. Miejsce czwarte jest to nakrycie głowy, czy to w postaci siatki, czy tak jak w moim przypadku, taki troszeczkę luźniejszy styl, czapko-siatka. Miejsce trzecie jest to oczywiście fartuch kuchenny, bardzo pomocna rzecz, ponieważ umówiliście się gdzieś z niuńką, no po pracy, no i w śladach od krwi nie za bardzo się gdzieś pokazywać. Także fartuch ochronny, no coś przepięknego. Miejsce drugie jest to nasz sprzęt główny. W moim przypadku jest to tasak. Po pierwsze musi być dobrze naostrzony, a po drugie musi być bardzo ciężki, żeby przebić się, żeby ogłuszyć nie tylko karpia, ale także żeby przebić każdą kość każde, u każdego zwierzęcia. No i wyczekiwane miejsce pierwsze. Oczywiście są to woreczki nikotynowe dla prawdziwych mężczyzn. Tutaj jest jedna opcja Dry Most Cherry Pepper, tylko dla prawdziwych twardzieli. Oraz siedem siedem Timber Medium. No dwa potężne smaki. Zawód rzeźnik wiąże się z tym, że trzeba być twardym, prawdziwym mężczyzną, samcem alfa. I te woreczki wpisują się idealnie w te ramy.